Cześć, siemanko, ja jestem zgredzio, a wczoraj Fortnite podjęło współpracę z Borderlands. Dzięki temu mamy możliwość wykonywania zupełnie nowych wyzwań o nazwie Witaj na Pandorze. Są one dostępne tylko przez czternaście dni i możemy je wykonywać jedynie na terytorium Pandory, czyli w nowym miejscu położonym niedaleko oazy odpoczynku. Za każde wyzwanie otrzymamy unikatowy przedmiot, który prawdopodobnie już nigdy nie będziemy mieli okazji odblokować. W tym filmie pokażę wam, gdzie znaleźć różne symbole Vaultu oraz zgubione oko Claptrapa, bo reszta wyzwań jest naprawdę prosta. Skrzynki znajdziemy wszędzie, no prawie w każdym zakamarku Pandory. Wystarczy czym prędzej polecieć do jednego z domku i już najprościej jest zebrać oddział i skorzystać z pomocy, bo miejscówka ta jest strasznie oblegana przez graczy. Pragnę przypomnieć, że przebywając tu, Kevlar automatycznie się nam regeneruje. I to bardzo szybko, więc zadanie ze zdobyciem osłony nie będzie problemem. Forsa natomiast wypada nam ze skrzynek lub z zabitych przeciwników, więc również jest łatwa w zebraniu. Oko borderlandsowego gadającego robocika skrywa się na parterze jednego z domków w miejscu, gdzie kiedyś był Meksyk. Wystarczy do niego wejść i po prostu podnieść oko. Jednak to nie koniec zadania. Teraz musimy je bezpiecznie przetransportować i oddać Claptrapowi. Robocik ten macha do nas stojąc pod billboardem na początku Pandory od strony pagód pomyślności. Wystarczy do niego podejść i oddać mu oko, a on będzie bardzo szczęśliwy. Przy okazji jednocześnie nad nim jest pierwszy symbol Vaultu. Wystarczy zebrać troszeczkę materiałów i zbudować je do niego. Drugi symbol jest położony bardzo blisko tego robocika w miasteczku obok. Wystarczy się tylko rozejrzeć, naprawdę nie da się go przeoczyć. Ostatni symbol, czyli trzeci, namalowany jest tuż przy wejściu do Nowego Meksyku od strony mostu. A reszta zadań tak naprawdę robi się sama, gdy tylko wkraczamy na terytorium Pandory, bo tutaj naprawdę jest chaos. Dziękuję za obejrzenie tego filmu, trzymajcie się i cześć.